Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym filmie. W ubiegłym roku, jak to brzmi, pojawił się film, w którym pokazywałam Wam takie nowości, które mam, które zostawiłam, takie rzeczy, które w zasadzie są u mnie nowe, które zostawiłam i z których już korzystam. I tam był taki miks, tam były chyba, był zapach, były jakieś kosmetyki. To było już dosyć dawno i nie ukrywam, że wtedy obiecywałam też drugą część, w której właśnie będą tylko ubrania. I ten materiał powstał, ale z jakichś niewyjaśnionych dla mnie powodów zniknął w czeluściach aparatu, a w zasadzie podejrzewam, że po prostu robiąc miejsce na karcie wyrzuciłam go przypadkowo. Więc przychodzę dzisiaj ponownie do Was z tym tematem, wracamy po dłuższej przerwie. Chciałam Wam pokazać nowości w mojej szafie. Część z tych rzeczy pojawiała się w jakichś mierzymy, w jakichś takich właśnie tych filmach, które gdzieś staram się robić stosunkowo często. Ale nie wszystkie. Niektóre nie pojawiły się, czy nie pokazywałam Wam ich w żadnym innym filmie. Niektóre są dla mnie na tyle nowe, że jeszcze w ogóle nigdzie ich nie było. A niektóre mam już od jakiegoś czasu, ale jakoś tak, nie wiem, po prostu o nich nie mówiłam. Przyniosłam sobie tutaj wszystko. Rzeczy są, znaczy rozpiętość czasowa jest dosyć duża, dlatego że jedna na przykład bluzka jest ze mną chyba od sierpnia. Pozostałe już są teraz raczej z końcówki roku. Także jak widzicie, paleta barw jest tutaj bardzo szalona. Zacznijmy sobie od produktów polskich firm, polskich producentów. Tutaj akurat nie zbieg okoliczności, że wiszą trzy bluzki, które właśnie są z różnych sklepów. Leon na balkonie szczeka. Z różnych sklepów, ale wszystkie łączy to, że są wyprodukowane w Polsce. I może zaczniemy od tych dwóch z długim rękawem. Pierwsza biała, natomiast biały taki long sleeve. To, co jest bardzo fajne w tej bluzce, to przede wszystkim jej materiał. Ona jest rozciągliwa. Tutaj jest chyba dziewięćdziesiąt sześć, siedem, pięć, jakoś tak, procent bawełny, a reszta to jest elastan, dzięki czemu ona jest taka, wiecie, hop, hop, rozciągliwa. Biała, dekolt w literkę V. Ona pochodzi z Marsala, Marsala Boutique, jakoś tak, Marsala. dziewięćdziesiąt pięć bawełna, pięć elastan. Mam, piorę, noszę, bardzo ją lubię. To jest ym, trochę inna koszulka niż ta, która będzie za chwilę, dlatego że tutaj w teorii myślę, że jak się uprzecie, można byłoby też nosić ją w ten sposób, z dekoltem na plecach. Natomiast ja ją noszę przez to, że tu jest też ta metka wszyta, raczej, znaczy nie raczej, tylko zawsze w ten sposób, że mam dekolt z przodu. Dekolt jest Raczej bym powiedziała głębszy, ale nie aż tak skrajnie głęboki, że musicie mieć zawsze pod spodem coś, co Was tutaj zabezpieczy, dlatego że jest zbyt głęboki. Najbardziej lubię właśnie literkę V, dekolt w kształcie literki V, co zresztą będzie tutaj się też przewijało. Ta bluzka niestety, jak patrzyłam ostatnio, jest w białym kolorze niedostępna, wyprzedana, ale podejrzewam, że to jest taki basic, że ona będzie wracać. Na pewno wiem, że mm, była szara, czarna też jest wyprzedana, była jeszcze, teraz aktualnie jest taki zgaszony, brudny róż, jakby chyba w ogóle przeceniony na jakieś czterdzieści sześć złotych czy coś takiego. Ona występuje w jednym rozmiarze, jest tylko one size. Druga bluzka z długim rękawem to jest inny już sklep i zupełnie inny jakby model bluzki, dlatego że mimo że podobne, jeśli chodzi właśnie o ten dekolt, to tutaj ona jest tak... Leo się strasznie tam szczeka, musicie wybaczyć. Piękna pogoda, on tam coś zaobserwował. Długi rękaw również, dekolt w kształcie literki V, ona jest w paski, ale to jest dokładnie ten sam materiał. Jest taka hop, hop, hop sprężynująca. Tutaj niestety w jednym miejscu mam plamę od farby do włosów, która nie chce już się zmyć. Natomiast piorę ją zazwyczaj z takimi ciemniejszymi rzeczami, w sensie nie z białymi i nawet te paski, bo takie połączenie bieli i czerni, tutaj jest pełno Leona, jest czasami trudne do prania. Tu nic się nie dzieje z nią, te paski są nadal białe, a nie takie bardzo poszarzałe. I tutaj ten dekolt jest już głębszy trochę niż w przypadku tamtej, natomiast jeszcze nadal można go nosić właśnie w ten sposób, kiedy mamy dekolt na froncie lub jeśli wolimy, dekolt jest wtedy tutaj na plecach. I długość tego dekoltu, czy głębokość, jeśli chodzi o to noszenie go z tyłu, jest na tyle fajna, że ona w przypadku przynajmniej mojej sylwetki i moich proporcji mogę mieć normalny biustonosz taki zapinany tradycyjnie, bo on się kończy, czy zaczyna się zapięcie zaraz tutaj nad tym, nad tym, no że ten dekolt jakby, wiecie, nie jest na tyle głęboki, że cały ten stanik widać, strasznie się zakićkałam. Bardzo fajna, to jest również polska firma, natomiast tu mamy metkę w środku. Nazywa się ten sklep Shopping Center dziewięć, natomiast wpisujecie w wyszukiwarkę, hmm, czy ta strona nazywa się, piszecie S C dziewięć. Ona występuje, wydaje mi się, że w dwóch wariantach, jest S K i M K i ja mam tutaj akurat nie w przypadku tej M K. Ja te koszulki już znam też z wersji jakby krótki rękaw i tam mm, zazwyczaj kupowałam S-ki. Różnica między tymi rozmiarami jest podana na stronie. Nie wiem do końca, ile to jest centymetrów, ale tam wszystko będziecie miały na pewno wypisane. Linki do tych rzeczy dam Wam w opisie. Te koszulki również występują w innych jakby wariantach kolorystycznych. Są w biało-czerwone paski, są gładkie, także naprawdę bardzo fajne i jedna i druga je piorę, noszę, piorę.
Nic się z nimi nie dzieje, piorę je w czterdziestu stopniach i są jak nowe cały czas. I najnowszy zakup i taka perełka, bo to jest firma, którą kiedyś oglądałam ich rzeczy, zresztą bardzo podobny krój, prawie ten sam co tych pozostałych. Oglądałam kiedyś ich rzeczy, później jakoś totalnie mi umknęły i ostatnio przeszukiwałam Instagram w poszukiwaniu polskich marek i czekam na kilka właśnie zamówień, więc taki film mierzymy, czy haul zakupowy tylko z polskimi rzeczami. Mam nadzieję, że się w najbliższym czasie pojawi, jak uzbieram trochę więcej tych rzeczy, żebym mogła pokazać Wam coś więcej niż dwie sukienki i bluzkę. Natomiast do tej koszulki jeszcze później na pewno też wrócimy, ona się jeszcze na pewno będzie pojawiała. To jest firma, nazywa się Tiny Tattoo. I to, co jakby charakteryzuje ich rzeczy, tamten asortyment może nie jest jakiś powalająco wielki. Dziewczyny ewidentnie jakby nowe rzeczy też wprowadzają, ale to nie jest tak, że macie tam miliony rzeczy do wyboru. Charakteryzuje je to, że na tych rzeczach jest, na bluzkach czy na koszulach, pamiętam, że kiedyś była piękna biała koszula, która ubolewam, nie zdążyłam jej kupić, które mają taki wyhaftowany gdzieś jakiś napis, tam te napisy mogą być różne. To jest haft, to nie jest nadrukowane, to jest po prostu tutaj wyszyte i one właśnie są jak takie małe tatuaże. Wiecie, piesek jakiś spaceruje i Leon bardzo mi chciał dać znać, że pieskowi też, że tutaj on również y, znajduje się na tym balkonie. Natomiast to jest taki typ, jakby krój bluzek, który ja bardzo lubię. Właśnie te z takim dekoltem przód, tył, luźniejsze, szersze. Ona bardzo fajnie się sprawdza, ten typ bluzek, bo ta do mnie przyszła mm, zaraz przed Sylwestrem, więc nie chodziłam w niej jakoś super intensywnie, ale to jest dokładnie też ten sam materiał, czyli taka elastyczna bluzka. To jest ym, taka złamana biel, ona nie jest taka śnieżno-biała, ta już też jest trochę znoszona, ale widzicie, to jest taki biały z domieszką jakby delikatnie żółtego, więc myślę, że ona przez to będzie się też ładnie starzeć. Teraz przechodzimy już do rzeczy, które nie są, nie pochodzą jakby z Polski, ale to będę Wam mówić dokładnie, który, jaki sklep. I zacznijmy może od stanika sportowego. Moje postawienie, postanowienie na ten rok jest takie, żeby trochę bardziej zadbać o swoją kondycję i formę. Te wszystkie lockdowny, zamknięcia i cały paraliż spowodował, że robię się coraz szersza i większa i mam coraz ciaśniejsze wszystkie rzeczy, niestety. No ale nie ma takiej rzeczy, nad którą by nie dało się popracować, przynajmniej nad tym się da. Także e, kupiłam sobie nowy biustonosz sportowy, dlatego że tamte właśnie, które mam, są trochę za ciasne.
A poza tym tego nigdy za wiele. I ten pochodzi ze strony H and M, mam go w rozmiarze S. Ściągnę go na chwilę z tego wieszaka. Ma przepiękny kolor, taki niebiesko-szary, bardzo ładny. One są też dostępne w, e, innych wersjach kolorystycznych. Jest na pewno czarny, klasyczny, jest taki fioletowy, taka w sumie lilia, bym powiedziała. E, I jest jeszcze w takim kolorze, jakbyście wzięły trochę jakby kolor jak limonka, ale bardziej go zgasiły, nie takim jaskrawym. Zresztą modelka, która jest, y, ciemnoskóra, po prostu wygląda w nim obłędnie, pięknie, ten kolor współgra z jej kolorem skóry. E, także poza tym, że ma piękny kolor, to jest po prostu zwykły taki top, e, staniko top sportowy, bardzo wygodny, ma takie trzymanie, ponieważ ja już w nim, e, jakby odbywałam pewien trening, znaczy już korzystam, korzystam z niego, odbywałam trening, to dziwnie zabrzmiało, ale korzystam z niego i, e, ja nie mam też jakiegoś bardzo dużego biustu. On się na pewno zmienił, e, razem, z, powiększył razem z dodatnimi ko-, kilogramami, ale, e, jak na moje warunki, czyli siedemdziesiąt pięć B, to jest jak najbardziej, e, odpowiedni, dobry, dobrze trzyma. Ma tutaj, mm, miseczki, miseczki, nie wiem, tak się nazywają, jakieś mam, y, tutaj zaniki pamięci, e, ale można je sobie wyciągnąć. Mm, lubię te staniki, one nie są drogie. Wydaje mi się, że kiedyś kupowałam tylko Nike, a moim zdaniem, e, cena jest dużo niższa, a jakość jest dokładnie taka sama, ale on mnie tutaj, wiecie, rozprasza, bo coś kombinuje jak koń pod górę. Do kompletu również są leginsy z takim wyższym stanem, które mnie kuszą, tylko może jakbym była właśnie szczuplejsza, to by było lepiej, ale może je zamówię. Następnie swetry. Mam tutaj trzy swetry, z czego brakuje jeszcze jakby jednego, ale dwa pierwsze, o których sobie tutaj powiemy, to są swetry z Massimo. Pojawiły się w filmie Wymierzymy w haulu zakupowym właśnie z Massimo, który był małym haulem, bo składał się z trzech rzeczy. Wszystkie trzy to były swetry i wszystkie trzy zostały ze mną. Korzystam, noszę, bardzo lubię. One niestety, żaden z tych trzech jeszcze nie trafił na wyprzedaż. Nie wiem, czy w ogóle to się wydarzy. Szczerze powiedziawszy, liczyłam, że ten jeszcze w takim innym jest kolorze. Właśnie kupię, jak będzie na jakiejś obniżce. Na razie nie jest. To są swetry, które są wykonane z wełny i chyba z odrobiną kaszmiru, ale główną tutaj, mm, głównym materiałem, tkaniną jest wełna. dziewięćdziesiąt pięć wełna i pięć kaszmir. I to jest ten sam krój, to są takie swetry, jak widzicie, luźniejsze. Jakby ten sam sweter w innych wersjach kolorystycznych i w innym rozmiarze. Ten mam w rozmiarze X S przez S, natomiast ten kremowy mam w rozmiarze M przez L. I to były tylko dwa warianty, jakie możecie wybrać.
Ten jest dla mnie no, oczywiście mniejszy, jak to mniejszy rozmiar. Jest dalej trochę dłuższy i taki bardziej luźny i oversize'owy. Ten specjalnie chciałam, żeby był jeszcze taki luźniejszy. Bardzo je lubię, są cieplutkie, mimo że są cienkie. Dobrze też się piorą, ja takie swetry piorę na tym trybie pranie ręczne. Ten granatowy golf, który również Wam tam pokazywałam, noszę bardzo często i bardzo chętnie, jest bardzo ciepły. Słowo bardzo tutaj aż po prostu wychodzi uszami, ale jest niestety aktualnie w kolejce do odkłaczenia, ponieważ Leoś zaczyna trochę tracić włosy i jestem, mam granatowy golf w białe włoski leonowe. Trzeci w zasadzie, który tu pokazuję Wam sweter i czwarty, o którym wspomnę, to jest takie wielgachne swetrzycho. To jest mango i tutaj już skład nie jest najlepszy, nie jest na pewno tak dobry jak w przypadku tych wcześniejszych. Natomiast tutaj jest bardzo dużo w składzie wiskozy i większość tego swetra to jest wiskoza i później już są jakieś y, sztuczne materiały. Nie jest to skład idealny i ja taki, takich swetrów raczej nie kupuję. Natomiast potrzebowałam takiego swetrokoca do chodzenia po domu i nie mogłam niczego fajnego znaleźć w jakichś w miarę rozsądnych pieniądzach właśnie z takim dobrym składem. Ten kupiłam na stronie Zalando, mam go w rozmiarze M, on jest naprawdę olbrzymi, ma tutaj dwie kieszenie. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to jest w porządku. Jest też taki dosyć elastyczny, w taki jakby, no nie wiem, wzorek, nie wzorek, ale nie jest gładki tak jak te pozostałe. Jest dosyć ciężki, jak go tak trzymam, to tak, wiecie, jeszcze sprężynuje. Jest naprawdę ciężki, ale jest dosyć ciepły i jakby mm, chciałam taki swetro, koc, trochę szlafrok, jak czasami nie mam ochoty, wiecie, być w bluzie, ale jest mi na przykład za zimno, żeby nie mieć niczego na ramionach zarzuconego, to wtedy on się sprawdza fajnie. Długie rękawy, można się nim owinąć, takim właśnie jak kocem. Występuje jeszcze w drugiej wersji kolorystycznej, taki kamelowy był. Przechodzimy do trzech ostatnich rzeczy, czyli trzech czarnych sukienek. Nie ukrywam, że w sukienkach chodzę teraz dużo rzadziej niż kiedyś. Z kilku powodów. Myślę, że głównie dlatego, że jestem jednak większość czasu tutaj w domu albo przemieszczam się do sklepu spożywczego czy do pracy i nie mam ochoty i potrzeby się stroić. Natomiast czasami mam ochotę ubrać sukienkę i mam tutaj to totalny przypadek, że wszystkie trzy są, że, że wszystkie trzy są czarne. Dwie z nich, chyba dwie, ale na pewno tą mogłyście widzieć w Mierzymy z Zalando. Ja ją finalnie zostawiłam, to jest czarna sukienka, którą się tak zakłada tutaj na zakładkę. Ona ma, to też jest bawełna, ale w tej bawełnie nie ma żadnej domieszki, niczego elastycznego. W związku z tym, jak możecie zobaczyć, ten materiał się nie rozciąga, on jest dosyć sztywny. Sukienka jest fajna, mam ją w rozmiarze X S, czyli najmniejszym, bo inaczej była za szeroka.
Postaram się Wam ją na jakichś przebitkach pewnie pokazać. Natomiast ma pewien mankament i tym mankamentem jest na pewno to, że jak się stoi nieruchomo albo ma się przynajmniej ręce w miarę tutaj, nie robi się jakichś, wiecie, większych tutaj ruchów i ten zakres jest bardziej ograniczony, to tu jest wszystko ok. Natomiast stałam kiedyś w kolejce, pamiętam, w Lidlu i sięgnęłam po coś, jakoś tak zrobiłam ręką i miałam po prostu cały tutaj dekolt na wierzchu. Dzięki Bogu miałam szalik, więc tego nie było jakoś tak strasznie widać, ale jednak, ponieważ ona jest tutaj tylko zapinana na taki mały guziczek, który gdzieś tutaj jest ukryty, o, tutaj, tak jak mówiłam, na zakładkę. Leon, nie drap w lustro. Ubieramy i zawiązujemy na boku. To niestety ja muszę ją mieć z jakąś bluzką pod spodem. Druga sukienka z długim rękawem, to ta ostatnia będzie miała krótki, to będzie ją też <laughs> powiedzmy wyróżniać. To jest sukienka taka bardzo prosta, trochę a la szmizjerka, z, również z mango. Tutaj mam rozmiar S i one były, ta sama, ta sukienka i ten sweter były w jakiejś tam wyprzedaży. Te ceny na, czy w promocji, te ceny na stronie Zalando się strasznie często zmieniają. Do tej sukienki jeszcze jest pasek, ona też chyba była w innych kolorach. Podejrzewam, że one cały czas są dostępne. Niestety mm, pewien mankament tej sukienki tutaj już dostrzegam i nie wiem, czy jej nawet nie będę reklamować, mm, bo oprócz tego, że jakby krój bardzo prosty, mi się podoba, długi rękaw, zapinana na guziczki, tu ma kołnierzyk, jest ok. Wykonana jest w stu procentach z wiskozy, więc to też jest jej plus, że to nie jest poliamid czy poliester. Natomiast coś się zrobiło mm, nie tak, jakby ze szwem jest, że nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj jak mam te guziki zapięte, to one tak brzydko się tutaj usta- układają. Ja ją prałam w takich warunkach, jakich tutaj na metce. Dbam raczej o takie rzeczy i nie wiem, dlaczego to się tak brzydko tutaj, że jak ona nawet tu wisi na wieszaku, ale jak mam ją na sobie, to jest dokładnie to samo. Ten materiał się tak jakby tu brzydko jakoś tak układa, więc prawdopodobnie ją będę reklamować, bo ona nie była jakoś strasznie droga. Natomiast szkoda zostawiać coś, co się po prostu brzydko zachowuje po tak krótkim czasie i jakby nie służyła mi zbyt długo. I ostatnia już rzecz, yy, ostatnia, naj, no nie najnowszy zakup, ale to jest jedyna, która ma jeszcze tutaj metkę. Y, To jest sukienka z Cosa, czarna, krótki rękaw. Uwielbiam ten materiał, właśnie ten rozciągliwy. One się pojawiają co roku, tutaj już oczywiście są jakieś kłaki w różnych wariantach, czy tam tu jest akurat na dole taka jakby falbanka z innego materiału. One mają zawsze kieszonki, mam też taką gładką, mam taką z kieszeniami tu z boku. Naprawdę bardzo, bardzo lubię te sukienki i jeszcze załapałam się na wyprzedaże stacjonarnie w Cosie, te takie przed świętami, które jeszcze były, jak galerie były otwarte. I ta sukienka Pierwotnie kosztowała dwieście pięćdziesiąt złotych, ja ją kupiłam minus pięćdziesiąt i mam ją w rozmiarze S. Myślę, że ona poczeka na cieplejszy trochę czas, bo najlepiej będzie wyglądała, podejrzewam, luzem, w sensie nie mając już nic za bardzo na sobie, gdzie swetra, kurtki i miliona innych warstw. Także ta sukienka jest bardzo fajna, one myślę, że jeszcze też powinny być. Te sukienki właśnie takie jak podobne do tej w Cosie się pojawiają co roku, z pewną jakąś tam modyfikacją, ale niedużą. To by było na tyle. Słońce mi tutaj zaraz wejdzie do pokoju. Leoś koniecznie jest zainteresowany już zabawą i już nie wytrzyma dłużej sam, już bardzo chce tutaj broić i co chwilę przeszkadza. Także idę się z nim trochę pobawić. Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Postaram się wszystkie rzeczy podlinkować i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!